Ja życzę Państwu zaciętej rywalizacji, miłej i dobrej zabawy.
Życzę Państwu niezapomnianych wrażeń.
Już zawody zacząć czas,
więc na starcie stańmy wraz.
W gotowości każdy z nas.
Już nie czekaj, z nami stań.
Jeśli ruch
Darmo sa nachodzisz, darmo do nas kraczasz.
Jeśli ruch uwielbiasz ty,
spełniaj z nami swoje sny.
I na buzi uśmiech miej, bo to najważniejsza rzecz. W co zagramy dziś? Powiedz szybko mi, najlepszym zostań dziś sportowcem. Zawsze wygrywa ten, kto dobrze bawi się. Zasady fair play dobrze zna. Zawsze wygrywa ten, kto dobrze bawi się. Zasady fair play dobrze zna. Kto na podium będzie dziś?
Może ja, a może ty.
Jaki medal będziesz miał?
Złoto każdy by mieć chciał.
Rekord padnie chyba tu,
bo wesoło wszystkim znów.
Wciąż na buzi uśmiech miej, bo to najważniejsze dziś. Powiedz szybko mi, najlepszym.
Super impreza, myślę, że powinna być kontynuowana w najbliższym czasie, nawet dwa razy do roku.
Weil es macht Spaß, hier mitzumachen, auch wenn man nicht immer gewinnt.
No, mne sa tu veľmi páči. Ja som spokojná, že stretávam milých ľudí, ktorí chcú športovať, pretože ja milujem šport aj všetkých ľudí okolo, ktorí radi sa pohybujú. Ja mám rada všetky druhy športu.
Raz, dwa, w górę.
Jestem naprawdę przeszczęśliwa, że tu trafiłam.
I cztery, szybki bieg. Krzyczmy wow, wow. 5 i 6 i piłka w ruch. Zawodnik gotów już. 7, 8, świetna gra. Krzyczmy więc wow, wow.
Wie pan, bardzo dobrze, że na stare lata możemy się rozruszać.
Powiedz szybko mi,
Jestem z siebie dumna, siebie. Mam już 43 punkty, a jeszcze ping-pong przede mną.
No to gratuluję. Cieszę się w ogóle z tego, że przyjechaliście i że ty osobiście przyjechałaś tutaj do nas, do Lubska. Mam nadzieję, że to był pierwszy, ale nie ostatni raz.
Kto dobrze bawi się, zasady fair play.
Ich muss sagen, mir gefällt es hier sehr gut. Und die Anlage ist sehr schön, die Wettkämpfe machen Spaß, sehr schön.
Zasady fair play dobrze zna. Zawsze wygrywa ten, kto dobrze bawi się. Zasady fair play dobrze zna.
Cieszę się, że w ogóle uczestniczę w tym wszystkim.
Wiwat, wiwat, olimpiada! Ogień znicza niech zapłonie. Wiwat, wiwat, olimpiada! Kibicujmy i klaszczmy w dłonie. Bieg na 100 metrów lub przez płotki. Można też razem biec w sztafecie. Pędź co sił i tylko się nie potknij. Wygra ten.
Sie erhält den Preis des Bürgermeisters der Stadt Forst Lausitz.
Każdy start to chwila jest podniosła. Wszyscy walczą o medale złote. Wiwat, wiwat, olimpiada! Ogień znicza niech zapłonie. Wiwat, wiwat, olimpiada!
Deskorolka albo taniec, skok o tyczce czy pływanie. To, co lubisz dziś, wybieraj, zdrowie swoje mocno wspieraj. Oe, oe, o, niech każdy skanduje. Oe, oe, o, dziś każdy trenuje. Oe, Niech każdy skanduje. Oe, oe, o. Dziś każdy trenuje.